Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda. Szanowny panie prezydencie, dostojni goście, szanowni państwo. Witam państwa na uroczystości, podczas której prezydent Rzeczpospolitej Polskiej dokona na wniosek prezesa Rady Ministrów zmiany w składzie Rady Ministrów. Serdecznie witam pana Mateusza Morawieckiego, prezesa Rady Ministrów wraz z wiceprezesami Rady Ministrów, członkami Rady Ministrów oraz kierownictwem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Pana Adama Niemczewskiego, szefa Kancelarii Senatu Rzeczypospolitej Polskiej. Szczególnie serdecznie witam pana ministra Waldemara Budę, który za chwilę odbierze z rąk pana prezydenta akt powołania. W spotkaniu uczestniczą pan Paweł Szrot, sekretarz stanu, szef gabinetu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej wraz z kierownictwem Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Pan Paweł Soloch, sekretarz stanu, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Szanowni Państwo, na podstawie artykułu 161 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej na wniosek prezesa Rady Ministrów postanowieniem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej z dnia 7 kwietnia 2022 roku z dniem 8 kwietnia 2022 roku powołany został pan Waldemar Buda w skład Rady Ministrów na urząd Ministra Rozwoju i Technologii. Proszę pana ministra o złożenie przysięgi.
Obejmując urząd Ministra Rozwoju i Technologii, uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji i innym prawom Rzeczypospolitej Polskiej, a dobro Ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Tak mi dopomóż Bóg.
Proszę o podpisanie roty przysięgi. Dziękuję, panie ministrze. Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Szanowny Panie Premierze, Szanowni Panowie Wicepremierzy, Szanowne Panie i Panowie Ministrowie, wszyscy wielce Szanowni Państwo, z całego serca gratuluję Panu Ministrowi tej nominacji i też dziękuję za jej przyjęcie. Te słowa, że dobro ojczyzny i pomyślność obywateli będzie szczególnym nakazem i szczególnym zobowiązaniem, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, w tej dobie, brzmią szczególnie dobitnie. Śmiało można powiedzieć, że od 2015 roku do niedawna, właściwie do tego czasu, kiedy pojawiła się pandemia koronawirusa, żyliśmy w szczęśliwym, spokojnym i rozwijającym się świecie i taka też spokojna, szczęśliwa i dynamicznie rozwijająca się była Polska. I wtedy bardzo łatwo było wypowiedzieć te słowa. Dobro obywateli na co dzień realizowane, prawie że samo się realizowało, jak chcieliby powiedzieć niektórzy, tak? Choć my doskonale wiemy, że był to efekt ciężkiej pracy, która na co dzień była realizowana w ministerstwach, na co dzień była realizowana w państwowych urzędach, na co dzień była realizowana w publicznych instytucjach. Ale prawda jest taka, że działo się to i chociaż wymagało to ciężkiej pracy i wymagało bardzo często spędzonych nad pracą nocy, to przynosiło satysfakcję w zasadzie od razu, bo rzeczywiście się spełniało. Dzisiaj jest znacznie trudniej. Dzisiaj mamy bardzo wysoką inflację, dzisiaj mamy wiele przeciwieństw, dzisiaj mamy wiele kłód, które leżą pod nogami, poczynając od wojny, która toczy się na Ukrainie na skutek rosyjskiej agresji, poprzez horrendalny, nią spowodowany innymi czynnikami wzrost cen energii na światowych rynkach, który w oczywisty sposób odbija się na naszym krajowym rynku i odbija się też na portfelach obywateli. Dzisiaj wcale nie jest to łatwe, tym bardziej dziękuję, że pan minister podejmuje się tej trudnej misji prowadzenia Ministerstwa Rozwoju i Technologii. Tak niezwykle ważnego, bo ja wierzę w to głęboko, nie mam żadnych wątpliwości, że my oczywiście przełamiemy te kryzysy, że my oczywiście przez to wszystko przejdziemy. Ale rzecz cała polega na tym, żeby nie utracić tego właśnie rozpędu, który udało nam się zyskać. Tak akurat jest, że pan minister w Ministerstwie Rozwoju dzisiaj i Technologii nie jest człowiekiem nowym. Wszyscy pana ministra tam doskonale znają, bo już od lat pan minister cały czas obraca się w tej właśnie dziedzinie. To niezwykle cenne i niezwykle ważne. Za tą dotychczasową służbę dla Rzeczypospolitej i dla naszych rodaków też z całego serca dziękuję.
Ale chodzi o to właśnie, by ten rozpęd nie zmalał i chodzi o to, by umiejętnie przeprowadzić tą nawę Ministerstwa Rozwoju i Technologii przez ten trudny czas i kiedy wyjdziemy na prostą, kiedy te wszystkie kryzysy będą wygasały, żebyśmy z nie mniejszym rozpędem niż to było wcześniej umieli iść naprzód i umieli awansować także wśród krajów z naszej części świata, czyli z Europy, w ramach Unii Europejskiej, ale szerzej także i w tym porządku światowym. Tego panu ministrowi z całego serca życzę, za to trzymam kciuki i mam nadzieję, że tak właśnie uda się panu tą misję zrealizować. To jest niezwykle ważne wyzwanie, bo to jest takie, śmiało można powiedzieć, ministerstwo przyszłości. To ministerstwo właśnie z uwagi na rozwój i na te aspekty technologiczne jest tym, które jest odpowiedzialne de facto za to oblicze Rzeczypospolitej na przyszłość. Czy ona będzie państwem nowoczesnym w znaczeniu technologicznym, nie tylko w znaczeniu ustrojowym, nie tylko w znaczeniu konstrukcji społecznej, państwowej, ale także tego, jaki będziemy mieli przemysł, jak on będzie ukierunkowany, jaką między innymi będziemy mieli także i naukę, bo to jest ścisłe powiązania. W każdym razie chcielibyśmy, żeby takie właśnie było, żeby ten rozwój technologiczny ściśle był powiązany z naszą nauką, z jej rozwojem i z jej także kolejnymi awansami. Tego panu ministrowi i Rzeczypospolitej z całego serca życzę, jeszcze raz dziękując za podjęcie się tej trudnej misji.
Dziękuję, panie prezydencie. Szanowni Państwo, na tym kończymy oficjalną część uroczystości. Pana ministra zapraszam do pamiątkowego zdjęcia z panem prezydentem. Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję, panie premierze, dziękuję państwu. Zapraszam.